Bardzo często tak bywa, że w naszych ciasnych mieszkaniach balkon staje się jedynym miejscem, w którym możemy zażyć odrobinę spokoju. Trudno się dziwić, że jest to szczególne miejsce w naszym domu. Zobaczmy, jak wyglądają najpiękniejsze balkony na naszych osiedlach.
To dobrze, że z naszego kręcili.
Przymyślała.
Dobrze, że z naszego kręci przynajmniej nie widać
Ale te szybkie to jest ładne.
Miała to być impresja o najpiękniejszych balkonach na naszych osiedlach, ale stwierdziliśmy, że wybieranie najładniejszych balkonów, domów, trawników, psów, kotów i Bóg wie czego tam jeszcze jest już niemodne. Stare jak świat i oklepane.
No świetnie. Bawią się na plaży teraz.
Przyglądając się jednak balkonom naszego miasta, można wiele rzeczy wyczytać. Aż dziw, że nikt ze znanych pisarzy czy naukowców nie zajął się tą sprawą, choć zwiedzono już rów jawajski i bieguny. Balkon niewątpliwie mówi wszystko o właścicielach, ponieważ balkon, jak jego właściciel, ma swój charakterek. I wcale tu nie chodzi o to, czy to jest mały, duży, kwadratowy, podłużny, wysunięty, przyklapnięty balkon, ale podobnie jak u człowieka liczy się jego wnętrze. Oj, dużo by tu pisać. Wystarczy popatrzeć. Jeżeli lokator jest samotny, smutny, zakompleksiony lub pod pantoflem, to widok jest oczywisty. Goło, ale nie wesoło. Niepomalowane ściany, lekko zżółknięte notabene jak zęby od papierosów i modnego ostatnio balkonowego grilla. Ot tak, żeby powkurzać sąsiadów dymem i zapachem. Jeżeli lokator nie może ułożyć sobie życia, nie wie czego chce i życie całe czeka na swoje pięć minut w totolotku, to balkon również. Tu i ówdzie pojawia się doniczka, a w lepszym wypadku trawka i kwiatek. Jest jakaś zaczęta kratka i chociaż jedna ściana w miarę biała, oho, trudno nie wspomnieć jeszcze leżak, dywanik i przelatujące dzieciaczki. Lokator optymista może być namierzony z odległości stu osiemdziesięciu metrów. Tryska swoją energią i natężeniem woli, co wcale nie musi być związane z kupą pieniędzy w lodówce. Morze kwiatów i to nie jakieś małe muchoplujki, ale ładne, dobrane kolorystycznie i gatunkowo rośliny ozdobne. Oprawa niekoniecznie musi być drewniana, może być również z pnączy, no tak czujemy się najlepiej, no podobno z buszu wyszliśmy. Daję sobie głowę uciąć, że w tych mieszkaniach panuje harmonia, ład i przyjaźń. No, drodzy Państwo, po co wydawać pieniądze na wróżki i horoskopy? Po co patrzeć w gwiazdy? Wystarczy na balkon.
Mamy przyjemność poinformować Państwa, iż z dniem dwudziestego siódmego czerwca otworzono nową filię hurtowni elektrotechnicznej P P H Łodyga.
Hurtownia ta znajduje się w Karpicku koło Wolsztyna na ulicy Podgórnej szesnaście, w pawilonie handlowym Spółdzielni Inwalidów Powstaniec.
Polecamy największy wybór kabli, przewodów, osprzętu elektrycznego oraz źródeł światła.
Posiadamy w ciągłej sprzedaży ponad cztery tysiące pozycji asortymentowych, między innymi
Kable energetyczne, przewody instalacyjne, sterownicze, sygnalizacyjne, telekomunikacyjne. Producent: Fabryka kabli Załom, Fabryka kabli Ożarów.
światłowody, fabryka kabli Ożarów, druty nawojowe, fabryka kabli Załom, silniki elektryczne, Indukta Bielsko-Biała, Tamel Tarnów, Besel Brzeg i Celma Cieszyn.
Aparatura modułowa i układy sterowania. Fabel Ząbkowice, A B B Niemcy, Elester Łódź, Relpol Żary, Theben Niemcy, Depke Norden Niemcy, Promet Sosnowiec oraz Schneider.
Źródła światła Philips, Tungsram, Osram, Polam. Oprawy oświetlenia przemysłowego, ogrodowego, oprawy przeciwwybuchowe. Elgo Gostyń, Farel Kętrzyn, Elektrim Wilkasy, Polamrem Gdańsk.
Systemy zabezpieczeń, porcelana elektrotechniczna, wkłady topikowe, A B B Niemcy, Apator Toruń, Polam Elpor Mysłowice, Apena Bielsko-Biała, Depke Norden Niemcy.
Świadczymy usługi w zakresie kompletacji dostaw, fachowych porad, realizacji nietypowych zamówień.
A co najważniejsze, polecamy towary w cenach producenta.
Dla stałych klientów możliwość negocjacji indywidualnych warunków. Do końca lipca będzie prowadzona sprzedaż promocyjna
dziesięć procent rabatu.
połączona z loterią.
Główną wygraną będzie tygodniowy rejs firmowym jachtem po Morzu Bałtyckim dla dwóch osób.
Warunkiem udziału w loterii jest zakup towaru powyżej stu złotych.
Losowanie nagród odbędzie się dnia pierwszego sierpnia bieżącego roku w siedzibie filii hurtowni o godzinie czternastej.
Godziny otwarcia: od poniedziałku do piątku od ósmej do szesnastej i w soboty od ósmej do czternastej.
Masz kłopoty z transportem? Oferujemy własny.
Ceny konkurencyjne.
Przyjdź i sam się przekonaj. Współpraca z nami to pewny sukces.
Współpraca z nami to pewny sukces.
Wszystkich, którzy remontują dom. Wszystkich, którzy chcą, aby mieszkanie było wykończone z należytym standardem. Jednocześnie wszystkich, którzy zakup chcą zrobić taniej, a z dobrą jakością. Zapraszamy do sklepu przy ulicy Asnyka trzy. Tu proponujemy Państwu niepowtarzalne wzory tapet, szeroki asortyment farb, lakierów, klejów, artykułów malarskich, listew drewnianych, styropianowych, boazerii, wszelkich elementów dekoracyjnych, a w tym kasetonów styropianowych i polisterynowych. Zapraszamy, ulica Asnyka trzy przy ulicy Gajewskich. Znana solidności i rzetelności Spółdzielnia Pracy Handlowo-Produkcyjna Rolnik informuje wszystkich klientów stałych i tych, którzy niewątpliwie poszerzą kręgi nabywców, o otwarciu sklepu z artykułami spożywczymi. Market znajduje się przy ulicy Przemysłowej siedem, a zaprasza codziennie od godziny ósmej do dwudziestej, w soboty od ósmej do czternastej. Znajdą tu Państwo wszystko, co miłe dla oka, wszystko, co można postawić na domowy stół. Największą jednak zaletą, na pewno interesującą wszystkich, jest niska cena, niższa niż w innych tego typu sklepach. Oprócz sprzedaży detalicznej Spółdzielnia Rolnik oferuje handel hurtowy, nie tylko artykułami spożywczymi, ale również alkoholem. Przypominamy, od poniedziałku do piątku od ósmej do dwudziestej, w sobotę od ósmej do czternastej. Odwiedź market spożywczy przy ulicy Przemysłowej siedem, a zobaczysz, że będziesz tu stałym gościem.